Ile razy czułeś się stłamszony przez oczekiwania innych? Ile nocy straciłeś, martwiąc się, co ludzie pomyślą, jeśli zrobisz coś inaczej, coś, co naprawdę chciałbyś zrobić? To tak, jakby od najmłodszych lat wpojono nam przekonanie, że musimy zadowalać wszystkich wokół, aby zasłużyć na miłość i akceptację. Carl Jung, jeden z największych psychologów w historii, uczy nas czegoś wręcz przeciwnego. To kiedy odważysz się postawić siebie na pierwszym miejscu, kiedy w końcu zaczniesz się priorytetyzować, rozpoczyna się prawdziwy proces uzdrawiania emocjonalnego. I nie daj się zwieść. Priorytetyzowanie siebie nie jest egoizmem. Wręcz przeciwnie, to głęboki znak dojrzałości emocjonalnej, akt odwagi i poczucia własnej wartości. Kiedy stawiasz siebie na pierwszym miejscu, mówisz sobie i światu, że twoje emocje mają znaczenie, że twoje pragnienia są ważne i że zasługujesz na szczęście dokładnie takim, jakim jesteś. A ta prosta decyzja może radykalnie odmienić twoje życie, ponieważ uwalnia cię od ciągłej presji zadowalania innych, często kosztem własnego szczęścia. Zastanów się przez chwilę, ile razy odłożyłeś swoje marzenia na bok, porzuciłeś swoje pasje lub zrezygnowałeś z tego, czego chciałeś, tylko po to, aby uniknąć konfliktów lub zapewnić sobie aprobatę z zewnątrz. Ile razy tak bardzo dostosowałeś się do oczekiwań rodziny, partnera, przyjaciół, a nawet społeczeństwa, że zapomniałeś, kim naprawdę jesteś? Jung przypomina nam, że za każdym razem, gdy to robimy, tworzymy ogromny dystans między sobą a naszą prawdziwą esencją. A cena za to jest zbyt wysoka. Lęk, frustracja, poczucie pustki i całe życie, które nie wydaje się naprawdę nasze. Może już poczułeś ten ból, to uczucie, że żyjesz życiem, które do ciebie nie należy, zawsze czekając na akceptację innych, aby poczuć się dobrze ze sobą. Ale oto sekret. Dopóki będziesz szukał szczęścia poza sobą, pozostanie ono odległe i ulotne. To jak gonienie cienia, który oddala się, im bardziej za nim biegniesz. Jednak w momencie, gdy skierujesz to poszukiwanie do wewnątrz, kiedy zaczniesz słuchać swojego własnego głosu, swoich najgłębszych pragnień, wszystko się zmienia. Priorytetyzując siebie, zaczynasz odkrywać, kim naprawdę jesteś. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że zasługujesz na o wiele więcej niż tylko okruchy emocjonalne.
Zdajesz sobie sprawę, że nie musisz już prosić o pozwolenie na bycie sobą i ironicznie, kiedy to robisz, świat zaczyna cię szanować w zupełnie nowy sposób. Toksyczne relacje tracą na sile. Ludzie, którzy nie cenią twojej obecności, oddalają się naturalnie, a na ich miejsce zaczynają przychodzić ci, którzy naprawdę rozumieją i doceniają to, kim jesteś. Ale nic z tego się nie wydarzy, jeśli nadal będziesz stawiać innych zawsze na pierwszym miejscu. Nic się nie zmieni, dopóki będziesz karmić fałszywą ideę, że dbanie o siebie jest egoizmem. Priorytetyzowanie siebie jest w rzeczywistości najpotężniejszym i najbardziej transformującym aktem miłości, jaki możesz praktykować. To pierwszy krok do uzdrowienia głębokich ran emocjonalnych, do wyjścia z niekończących się cykli cierpienia i rozpoczęcia życia z celem i autentycznością. Carl Jung uczył, że prawdziwe uzdrowienie emocjonalne zaczyna się dopiero wtedy, gdy mamy odwagę spojrzeć do wewnątrz i zapytać szczerze, czego ja naprawdę chcę, czego potrzebuję, aby poczuć się kompletnym. Zadając te pytania z szczerością i odpowiadając konkretnymi działaniami, przerywasz błędne koło nieustannego poszukiwania aprobaty z zewnątrz i rozpoczynasz nowy cykl wznoszący, w którym w końcu znajdujesz spokój, równowagę i prawdziwe spełnienie. A teraz pytam ciebie, czy jesteś gotów zrobić ten pierwszy krok, zacząć naprawdę się priorytetyzować i w końcu pozwolić, aby uzdrowienie emocjonalne płynęło bez przeszkód w twoim życiu? Zmierzanie się ze swoimi cieniami jest niewygodne, ale to właśnie tam zaczyna się uzdrowienie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne sytuacje wydają się powtarzać w twoim życiu w kółko? Dlaczego te same typy relacji, konfliktów lub frustracji powracają, jakby to był film zapętlony w kółko? Carl Jung wyjaśnia, że te powtarzające się cykle są wyraźnymi oznakami czegoś o wiele głębszego, co dzieje się w tobie. Są manifestacjami tego, co nazywa cieniem. Wszystkie te stłumione emocje, nierozwiązane niepewności, stare rany i ukryte pragnienia, które próbowałeś zakopać przez lata. To tak, jakbyśmy przez całe życie gromadzili bagaż emocjonalny, z którym wolimy się nie mierzyć, a im bardziej unikamy konfrontacji z tymi cieniami, tym większą władzę nad nami zyskują. Ten żal, który chowasz z poprzedniego związku, niepewność, którą próbujesz ukryć, lub nawet ten głęboki strach przed byciem niewystarczającym, wszystko to, gdy jest ignorowane, nie znika magicznie. Wręcz przeciwnie, rośnie cicho w tobie i zaczyna kontrolować twoje życie, nawet jeśli tego nie zauważasz.
Często ten cień pojawia się w przebraniu wzorców autosabotażu, impulsywnych decyzji, które prowadzą cię do tego samego punktu. Cierpienia lub relacji, które wydają się mieć zawsze ten sam bolesny scenariusz. A kiedy te problemy powracają, naturalne jest, że chcesz obwiniać innych lub okoliczności zewnętrzne, ponieważ spojrzenie do wewnątrz i uznanie swojej odpowiedzialności jest o wiele trudniejsze. Jednak Jung uczy nas czegoś fundamentalnego. To, z czym nie zmierzymy się świadomie, nieuchronnie powróci w naszej rzeczywistości, dopóki w końcu nie zdecydujemy się z tym zmierzyć. Ale jak zmierzyć się z tym cieniem? Jak mieć odwagę zanurzyć się w tym niewygodnym, ciemnym miejscu, gdzie przechowywane są nasze największe lęki i rany? Odpowiedź leży w odwadze spojrzenia uczciwie w głąb siebie, z współczuciem i bez osądów. Trzeba zrozumieć, że te cienie są częścią tego, kim jesteśmy i że prawdziwa transformacja zaczyna się nie od ucieczki, ale od odważnej akceptacji tego, co nosimy w sobie. Kiedy zaczynasz mierzyć się ze swoimi cieniami, dzieje się coś potężnego. Zdajesz sobie sprawę, że wiele z bólu, którego doświadczyłeś, było podsycane właśnie przez próbę ucieczki przed nimi. Rozpoznanie swoich cieni oznacza przejęcie kontroli nad swoimi emocjami, zamiast pozwolić im na kontrolowanie ciebie. Oznacza uświadomienie sobie negatywnych wzorców i posiadanie odwagi, aby je przerwać. To intensywna podróż, która może być bolesna i wymagająca, ale także głęboko wyzwalająca. I to jest właśnie punkt, w którym wielu się poddaje, ponieważ łatwiej jest pozostać na powierzchni, obwiniać okoliczności lub innych ludzi za wszystko, co poszło nie tak. Ale życie w ten sposób to akceptacja życia w ciągłym cierpieniu. Jung ostrzega, że dopóki będziesz ignorował swoje cienie, będą one rzutować na twoje wybory, utrzymując cię w pułapce niekończącego się cyklu niezadowolenia. Dobra wiadomość jest taka, że ból zmierzenia się z rzeczywistością jest tymczasowy, podczas gdy cierpienie z życia w zaprzeczeniu może trwać całe życie. Kiedy odważysz się zmierzyć ze swoimi cieniami, wnosisz światło do swoich najgłębszych ran. I w tym momencie rozpoczyna się prawdziwy proces uzdrawiania emocjonalnego. Odkrywasz, że nie musisz już uciekać ani się ukrywać, ponieważ jesteś w stanie objąć wszystkie części siebie, w tym te, które uważałeś za niedoskonałe lub niegodne miłości.
Robiąc to, odzyskujesz swoją osobistą moc. Zaczynasz rozumieć, że relacje przestają być polami bitewnymi, ponieważ teraz jesteś świadomy swoich własnych emocji i potrafisz radzić sobie z nimi w bardziej dojrzały i asertywny sposób. Przestajesz być ofiarą okoliczności i zaczynasz stawać się autorem własnego życia, zdolnym do przekształcania bolesnych doświadczeń w cenne możliwości rozwoju. Czy jesteś gotów zmierzyć się ze swoimi cieniami, wziąć na siebie tę odpowiedzialność za swoje życie emocjonalne i w końcu uwolnić się od cykli, które cię więzią? Potęga indywiduacji. Uwolnienie się od oczekiwań innych, aby żyć swoją prawdziwą esencją. Czy kiedykolwiek czułeś to uczucie, że żyjesz życiem, które tak naprawdę nie jest twoje? Nagle zdajesz sobie sprawę, że wiele z twoich marzeń, pragnień i celów wydaje się nie pochodzić od ciebie, ale od oczekiwań narzuconych przez ludzi wokół ciebie. Być może tak długo próbowałeś dopasować się do standardów społeczeństwa, rodziny, a nawet swoich relacji, że całkowicie straciłeś poczucie tego, kim naprawdę jesteś. Carl Jung nazwał to zjawisko brakiem indywiduacji, które ma miejsce, gdy żyjemy tylko po to, aby zadowalać innych, zapominając o kultywowaniu naszej własnej tożsamości. Indywiduacja jest właśnie procesem odwrotnym. To moment, w którym się budzisz i decydujesz przestać nieustannie szukać akceptacji z zewnątrz, aby ponownie połączyć się ze swoją prawdziwą esencją. To nie jest akt izolacji lub bezcelowego buntu. To głęboka podróż samopoznania, która rozpoczyna się, gdy zdajesz sobie sprawę, że twoja wartość nie zależy od opinii innych. To wtedy rozumiesz, że aby żyć w pełni, musisz uwolnić się od zewnętrznych wpływów, które stale kształtują twoje wybory i uczucia. Wiele osób spędza całe życie próbując dopasować się do form, które nie zostały dla nich stworzone. Desperacko próbują dostosować się do tego, czego się od nich oczekuje. Dobrego syna, idealnego partnera, odnoszącego sukcesy profesjonalisty i kończą sfrustrowani, wyczerpani emocjonalnie i zagubieni w sobie. Jung ostrzega, że im bardziej szukasz akceptacji innych, tym bardziej oddalasz się od odkrycia, kim naprawdę jesteś. A kosztem tego jest całe życie uwięzione w roli, która do ciebie nie należy, życie w pustych relacjach, karmienie fałszywego szczęścia i gromadzenie głębokiego niezadowolenia. Z drugiej strony, decydując się podążać ścieżką indywiduacji, robisz najbardziej odważny i transformujący krok, jaki jest możliwy. Odważasz się być sobą, nawet jeśli oznacza to sprzeciwianie się starym oczekiwaniom i zmierzenie się z nieuniknionymi stratami. Ponieważ w rzeczywistości wiele osób może nie zrozumieć twojej zmiany i prawdopodobnie stracisz powierzchowne połączenia.
Ale rozumiej to nie jako stratę, ale jako konieczne wyzwolenie. To jak gruntowne sprzątanie domu. Wyrzucasz wszystko, co już ci nie służy, aby zrobić miejsce na nowe, autentyczne, na to, co naprawdę rezonuje z twoją esencją. W procesie indywiduacji uczysz się wyznaczać jasne granice, mówić nie bez poczucia winy i szczerze się cenić. Zdajesz sobie sprawę, że nie musisz już negocjować swojego szczęścia, swojego spokoju lub swojej godności ze strachu przed niezaakceptowaniem. Ta decyzja przynosi głębokie poczucie wzmocnienia, ponieważ po raz pierwszy, być może od lat lub dekad, przejmujesz kontrolę nad własnym życiem, świadomie wybierając to, co cię odżywia emocjonalnie i zostawiając za sobą to, co cię wyczerpuje. To przebudzenie tworzy potężną zmianę w twoich relacjach. Ludzie, którzy wcześniej widzieli w tobie kogoś zawsze gotowego do dostosowania się do ich potrzeb, mogą być zaskoczeni lub nawet krytykować twoją nową postawę. Ale jednocześnie pojawią się naturalnie inne osoby. Te, które naprawdę cenią i szanują twoją autentyczność, przyciągnięte szczerą energią, którą zaczniesz emanować. Te nowe połączenia są inne. Opierają się na wzajemności, szczerym wsparciu i wzajemnym zrozumieniu. Carl Jung powiedział, że indywiduacja jest niezbędną ścieżką do osiągnięcia pełni emocjonalnej. Nie jest to łatwe, ponieważ wymaga odwagi, aby puścić wszystko, co już nie odzwierciedla tego, kim się stałeś. Wymaga cierpliwości, aby zaakceptować, że wzrost nie zawsze jest liniowy i że będą chwile niepewności, samotności lub wewnętrznych pytań. Ale każdy krok postawiony na tej ścieżce jest nagradzany nieocenionym poczuciem wewnętrznego spokoju, niezwykłą jasnością umysłu i pewnością, że w końcu żyjesz zgodnie ze swoją najgłębszą prawdą. Teraz zastanów się szczerze. Czy jesteś gotów porzucić stare oczekiwania i rozpocząć ten potężny proces indywiduacji, aby w końcu odkryć i żyć tym, kim naprawdę jesteś? I więcej. Jeśli cierpisz na problemy z oddychaniem, częste przeziębienia lub trudności w oddychaniu, mam dla ciebie coś specjalnego. Udostępniam e-booka z naturalną metodą, która może pomóc ci złagodzić te problemy. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, skomentuj „chcę” poniżej, a prześlę ci szczegóły. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Jeśli ci się podobało, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać więcej transformujących treści. I nie zapomnij, zostawiliśmy nowy film specjalnie wybrany dla ciebie na ekranie końcowym. Sprawdź go teraz i kontynuuj swoją podróż rozwoju osobistego.